Wyniki wyborów 2025 roku. Jest drugi late poll Ipsos. Karol Nawrocki w drugiej turze wyborów prezydenckich zdobył 51% głosów, Rafał Trzaskowski 49%, wynika z sondażu late poll Ipsos dla TVN24, TVP i Polsat News uwzględniającego wyniki z 90% komisji. Wcześniejszy late poll także dawał przewagę Nawrockiemu, a exit poll Trzaskowskiemu. Frekwencja szacowana jest na 71,7%. Różnica wyniku kandydatów w drugim sondażu late poll to 2 punkty procentowe. Błąd statystyczny w tym badaniu, według Ipsos, wynosi i 0,5 punkta procentowego dla każdego kandydata. Sondaż late poll. Jak działa? Sondaż late poll bazuje na oficjalnych wynikach z 90% losowo wybranych obwodów głosowania, w których Ipsos prowadził badanie. Oficjalne wyniki drugiej tury Państwowa Komisja Wyborcza może podać w poniedziałek przed południem, na co wskazywał w trakcie niedzielnej konferencji szef PKW Sylwester Marciniak. Marek Zluwłas, KS Info.